Rządu Prawa i Sprawiedliwości w sprawie służby zdrowia. To jest, jak wiadomo, jeden z najważniejszych elementów bezpieczeństwa społecznego, tak jak militarne kwestie są istotne, tak jak rolnictwo jest istotne, tak służba zdrowia jest w tym sensie najważniejsza, że decyduje o naszym życiu i w związku z tym o codziennym naszym bezpieczeństwie. Tutaj szczególnie jeśli chodzi o Radomsko zostało zaangażowanie ministerstwa, ale przede wszystkim rządu w skali co najmniej blisko 6 milionów złotych.
Miliardów.
Przepraszam.
Milionów, Boże, przepraszam.
Przepraszam bardzo.
No, wolałabym, żeby miliardy.
To jest perspektywa, o której mówi pani poseł Milczanowska. To jest perspektywa, która będzie zrealizowana, nie ma co do tego wątpliwości. Ale na dzisiaj mówimy o blisko 6 milionów złotych, niezbędnych zarówno na sprzęt, jak i na inne działania, które sprawią, że szpital będzie lepiej zrealizowany. Ale to tak naprawdę pani poseł za chwilę powie, ponieważ to ona była przede wszystkim zaangażowana, żeby zrealizować to wsparcie i zrealizować skuteczne działanie rządu na wsparcie dla ministerstwa. Bardzo proszę.
Rzeczywiście przepraszam za te miliardy, choć życzylibyśmy sobie, żeby tyle było w skali całego naszego województwa. Panie marszałku, to jest ponad 4, naszego okręgu 10 ponad 4 miliardy złotych wsparcia chyba w przeciągu ostatnich 3 lat, z tego co wiem, jak pan marszałek liczył. Proszę państwa, jest z nami obecny dzisiaj na konferencji pan dyrektor Kałmuk, jest dyrektorem do spraw medycznych. Myślę, że więcej na ten temat powie, ale szpital rzeczywiście składał w ramach konkursu, w ramach programu Fundusz Medyczny wniosek o to, aby działania infrastrukturalne dodatkowe móc przeprowadzić w szpitalnym oddziale ratunkowym, gdzie niezbędny jest sprzęt medyczny do szybkiej diagnozy, żeby pacjenci, którzy tam trafiają, byli jak najlepiej zaopiekowani. Rzeczywiście w tym naborze wzięło udział około 250 szpitali, około 150 otrzymało to dofinansowanie, w tym między innymi Szpital Powiatowy w Radomsku, który, jak Państwo wiecie, radzi sobie znakomicie. Tu coraz więcej poza mieszkańcami Radomska, ziemi radomszczańskiej jest pacjentów, którzy przybywają również z innych stron Polski, aby rozpoczynać swoje leczenie, aby dbać o swoje zdrowie. Ja proszę bardzo teraz pana dyrektora Kałmuka, aby zechciał państwa poinformować bardziej o szczegółach tych pieniędzy, na co one będą konkretnie przeznaczone. Na stronie powiatu cała informacja widnieje. Myślę, że na stronie szpitala powiatowego również można się z nią zapoznać, ale o szczegóły jeszcze proszę, panie dyrektorze, żeby pan zechciał przedstawić.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Rzeczywiście otrzymaliśmy prawie 6 milionów złotych na dofinansowanie funkcjonowania szpitalnego oddziału ratunkowego i na pewno te pieniądze zostaną właściwie wykorzystane, bo kupujemy nowy tomograf. Zostanie kupiony czy zakupiony dla SOR-u aparat rentgenowski cyfrowy. Dodatkowo też kupujemy drobny sprzęt, to się tak nazywa, natomiast jest to sprzęt niezbędny do funkcjonowania SOR-u w ramach intensywnej terapii, czyli udzielania pomocy w stanach nagłych, czyli respiratory, monitory, kardiomonitory, sprzęt, który jest niezbędny, żeby przy nagłych sytuacjach pomóc pacjentowi. To na pewno się dzieje.